Hejunia, witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj zrobimy makijaż. Makijaż produktami Genzie. W ogóle niektóre z nich to ja mam jeszcze zamknięte, więc ja sobie je otworzę, bo nawet nie wiem, jaki kolor to jest tego linera. Niby tutaj od spodu jest, że jest biały, ale to nie jestem pewna, czy to jest biały. Wiecie, jak się otworzy, to będzie lepiej widać. Faktycznie jest biały. No i co ja mam z nim zrobić, z tym białym linerem? Dobra, chyba go dzisiaj <laughs> nie użyję, nie wiem. Nie wiem, co miałabym zrobić z białym linerem. No cóż, moje doświadczenie jeszcze nie jest takie pewne, żeby posługiwać się niektórymi kolorami. Co ja tu mam jeszcze nowego? Mam pomadki. Dobra, kredka jest fioletowa, tu widać, jest jeszcze kredka niebieska. Mamy taki zestaw konturówka albo z pomadką, albo z błyszczykiem. Zaraz to zobaczymy. Dobra, kredeczki otwarte. Taki zestaw z błyszczykiem. Lip gloss w takim kolorze. Jest konturówka. No i taki kolorek. Nie wiem, jak to pasuje do tego. Nie wiem, mam wrażenie, że ta kolekcja jest taka różna. <laughs> Różna jest. To jest bardziej w beżu. Dobra. Mamy tutaj też całe konturowanie na mokro. Tusz do rzęs, który już jest totalnie na wykończeniu, bo sobie go używałam. No i dwie pomadeczki. Takie. No dobra, no to zaczniemy może od sprawdzenia nowego podkładu. To będzie rozświetlający podkład mineralny z Nuki. Mam trzy odcienie: 01 Natural, 02 Beige i 03 Sand. Dobra, on stał, więc może go lekko wymieszam. Dobra, mam jakiegoś dziwnie brudnego palca. Jest rozświetlający. Dobra, to jest jedynka. Wezmę sobie może lusterko, żeby widzieć. Okej. Dwójka beige.
I trójka Sand. O, już widzę, że jest mega ciemny. I już widzę, że oksydują, bo tak jakby automatycznie zrobiły się za ciemne. Na razie widzę, że ta jedynka, owszem, troszkę ściemniała, ale wydaje mi się, że ona by była raczej dobra. Ta dwójka i trójka są dla mnie zdecydowanie za ciemne. Jest grudzień. No, akurat ten film będzie na samym początku stycznia publikowany, no ale na razie jest grudzień. Jestem biała jak ściana, można powiedzieć. Więc ta jedynka uważam, że będzie dla mnie w sam raz. Więc dobra, zmyję sobie to i nakładamy. Dobra, nakładamy jedynkę. Przy nakładaniu może się wydawać za jasny, ale chyba widzę, że jak ciemnieje, to będzie dobry. Stapia się ze skórą. I powiem, że nawet ma fajne krycie. I nie jest tak przesadnie rozświetlające, jak to niektóre. Ostatni podkład, co używałam, jejku, to dopiero było rozświetlenie. A ten ma takie fajne, ładne, naturalne to rozświetlenie. No dla mnie rozświetlenie to i tak za dużo, ale bardzo ładnie wygląda na twarzy. To jest moje pierwsze użycie i powiem, że jestem zadowolona z niego. Jak na razie. Ładnie to wygląda. I nawet przykleił się na brodzie.
Dobra, jeszcze odrobinkę na czoło i wcale dużo go nie kładę. Dosłownie taka kropeczka na całe czoło. No krycie bym powiedziała średnie plus. Ładne rozświetlenie. Zaraz zobaczymy, jak on się na twarz będzie zachowywał. Jest lekko zastygający. Bo tu jak przetarłam po podbródku, to miałam wrażenie, że troszkę zastygł. Naprawdę przykleił mi się na brodzie. Czyżby to był mój drugi ulubiony podkład? No zobaczymy, zobaczymy. Poużywamy, potestujemy. Na pewno sprawdzimy. Korektory. Te kawowe z Bell. Ja mam wrażenie, że już trochę za długo ich używam, bo już nie są tak rewelacyjne, jak były przy otwarciu. Już widzę w nich zmianę w użytkowaniu, można tak powiedzieć. Więc one lada chwila pójdą do denka. Chociaż teraz zauważyłam, że ten podkład tutaj na skrzydełkach nosa delikatnie wygląda sucho. Na obecną chwilę nie ma tragedii, ale jednak widzę tutaj na płatkach, tylko na płatkach nosa widzę, że delikatnie suchawo wygląda. Dobra, mam tutaj konturowanie na mokro, czyli bronzer, róż, rozświetlacz. O, takie mają kolory. Zacznę może od rozświetlacza, którego nałożę palcem delikatnie.
Rozświetlacz zdecydowanie wolę nakładać palcem, ale nie wiem dlaczego, tak po prostu lubię. Bronzera nie wyobrażam sobie nakładać palcem, ale rozświetlacz i nawet ładnie pachnie. Fajny, bezproblemowy, ładna tafla. Podoba mi się. Dobra, bronzer. Nałożę na rękę. On ma odcień bardziej taki chłodnawy według mnie. Zaraz go rozblendujemy. To będzie lepiej widać. No taki pośredni. Jak się rozblenduje, to wcale nie wygląda tak zimno, jak wygląda chociażby tu, czy przy pierwszym tym nałożeniu. Nałożę go jak zimny bronzer. O, muszę trochę dołożyć, bo już się mocno wytracił. Okej, teraz chyba lekko za dużo. Zaraz gąbka go wchłonie. Bardzo ładnie to wygląda. I na twarzy też się wydaje bardziej chłodny. Czyli mogę sobie go położyć tu. Chłodne bronzery zdecydowanie tutaj lepiej wyglądają niż ciepłe. Ale dosłownie odrobineczkę, żeby schować mój drugi podbródek. Wow, na razie jestem zachwycona tym, jak on wygląda. Kiedyś w Bell był taki chłodny bronzer i ja nie wiem, czy to nie jest ten. Wyglądał tak samo.
Tylko nie wiem, czy tamten nie miał większego, znaczy bardziej głębszego tonu, chłodniejszego niż ten. Ten jest chłodny, ale ma takie ciepławe nuty, o ile można to tak powiedzieć. O, róż. W opakowaniu wydawał się, że jest brzoskwiniowy, a po nałożeniu na twarz bardziej różowy. Biorę go bokiem gąbki, żeby sobie krzywdy nie zrobić i nie nałożyć za dużo. Ale bardzo ładnie się blenduje na tym podkładzie. Bardzo ładnie to wygląda. Nie za dużo, a jednak kolor jest. Bardzo ładnie to wygląda. Niby delikatnie, ale jednak widać. Okej. Fajnie, nie sądziłam, że produkty Genzie mogą być takie fajne. Dobra, może na szybko brwi. Mam tu coś? Tak, akurat wzięłam sobie Brow Boost z Avonu, ten przezroczysty żel do brwi. Albo dobra, może najpierw puder. Najpierw Paese Puff Cloud pod oczy. Jakimś małym pędzelkiem. Może być nawet ten. Wyprostuję sobie <laughs> powierzchnię pod okiem. Nie lubię tego pudru za to, że jest biały, że rozjaśnia mi strefę pod okiem. No i robi Saharę pod oczami. No ale cóż, muszę zużyć. Na całą twarz położę puder od Eveline, matowy banana. Tutaj już dosłownie resztka mi została.
No, jak zwykle za dużo mi się nałożyło. Właśnie widać, jak moja bluzka wygląda. Niby zdejmuję nadmiar tego pudru. O, a tu już jest ok. Pierwsze nałożenie zawsze jest takie u mnie, że trochę za dużo się go nakłada. No i ten podkład, jak jest zmatowiony, według mnie wygląda dużo lepiej. I to konturowanie, mimo że delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie wzięłam i przypudrowałam, to nadal wygląda dobrze. Dobra, wzmocnijmy je może konturowaniem na sucho. Feel the Bronze od Eveline. No, nie mogę otworzyć. Tak. Bronzer. Ale dosłownie delikatnie. Ten bronzer jest ciepły. Położę go też odrobinę na czoło. Widać różnicę między tutaj wzmocnionym konturowaniem na sucho, a tutaj konturowanie tylko na mokro. Uczę się powoli operować pędzlem lewą ręką. No nie do końca mi to wychodzi, <laughs> ale uczę się. Najważniejsze, żeby po obu stronach twarz wyglądała tak samo. A tu mi Daffy chrapie tak w ogóle, nie wiem, czy to słyszycie, czy nie. Tak, chrapie. Róż. Róż to jest z Action, Max and More Black. Ten to nawet jak spadnie, to nic mu się nie dzieje. Dobra, pędzelek do różu, jakiś taki mniejszy, bo opakowanie jest małe. On jest satynowy.
Dafiś chrapeuszku! Dzień dobry! I mam takie duo rozświetlaczy. Okej. Postaram się go zużyć w tym momencie jak najszybciej. Może wezmę takim pędzelkiem delikatnie. Jakoś tam może go się da uratować. Musiał mi zlecieć. Ten rozświetlacz jest drobinowy, brokatowy, o można tak powiedzieć. Ewidentnie widać ten brokat. No i bardzo ładnie. Dobra, te brwi, tylko ja sobie je może najpierw wyczeszę z tego nadmiaru pudru. I może bym wzięła, mocniej rozblendowała tutaj ten bronzer przy czole, bo widzę, że trochę za bardzo się odznacza. O, zdecydowanie lepiej. Lubię tylko i wyłącznie delikatnie podkreślać brwi, żeby nie było jakoś przesadnie wyraziste. Ale na twarzy mamy jeszcze do położenia coś na usta. Mamy trzy rzeczy, trzeba wybrać jedną. Tusz do rzęs i powieki. Na powieki mamy takie dwie kredki od Genzie. Fioletowa. Myślałam, że to strugaczka, ale niestety nie. Fioletowa i niebieska. No może niebieska, jak do takiej bluzki granatowej, to może by pasowała. A może delikatnie tylko jakoś. Korektor mi się tu zebrał, rozklepię. Może jakoś tak tylko delikatnie. Tylko że ona jest bardzo jasna. No i do tej bluzki tak nie do końca by pasowała.
Prawie jej nie widać. Prawie jej nie widać. No i co myślicie? To jest niebieska. Kompletnie inny kolor niż tutaj widać. A zobaczmy, czy ta fioletowa też jest taka. Dobra, wezmę tu na... O, tą jakbym wybrała, to jest ładniejsza. Taka... Jejku, jak to nazwać? Taki... Ona się świeci w ogóle. Nawet nie tyle, co jest satynowa, tylko taka błyszcząca dość mocno. Nie, nie będę tu nic kombinować z tym. Niech zostanie tak, jak jest. Ledwo co widać, ale niech tak będzie. Jestem cała w pudrze i w brokacie oczywiście. Tusz do rzęs Volume Mascara od Bell. Zrobię to bez zalotki. Tak wygląda szczoteczka. No oczywiście, no jak już mówiłam, ja ten tusz używałam już wielokrotnie. I tego tuszu zresztą też nie widać. Moje rzęsy z tym tuszem są totalnie proste, w ogóle niepodkręcone. Jedynie co, to fajnie rozdziela, nie skleja i trochę wydłuża. A poza tym, jak wszystkie, nie powiem, że większość, jak wszystkie tusze Bell, na moich rzęsach niestety się nie sprawdzają, bo nie podkręcają w ogóle. Jeszcze się ciapnęłam oczywiście. Tak wyglądają wytuszowane rzęsy tym tuszem. No i ustka. Zastanawiam się, czy którąś z tych pomadek użyć, czy to duo, ale na to duo to dzisiaj chyba nie mam ochoty. Wezmę sobie może tym, znaczy obydwie te pomadki są ciemne. Żadna z tych pomadek tutaj mi jakoś niespecjalnie pasuje. Dobra, to może jednak użyję tego duo. Jest tutaj konturówka i błyszczyk.
Konturówka jest w kolorze ust, chociaż wydaje się tutaj. W ogóle są nieadekwatne oznaczenia tych produktów. To niby jest fioletowe, no dobra, jest fioletowe, ale zupełnie w innym odcieniu. To wygląda bardziej jak zielone albo białe, a nie niebieskie. I tak samo to, bardziej beż, a na ustach jest bardziej w różu, więc nie wiem czemu tak. No i nałożmy błyszczyk. I powiem, też myślałam, że to będzie bardziej kolor ciemniejszy, a ten błyszczyk akurat jest bardzo ładny. Myślałam, że będzie ciemniejszy, ale jest bardzo ładny. No tak, podsumowując od końca, no błyszczyk naprawdę bardzo ładny. O dziwo pasuje do tej konturówki. Pasuje tutaj. Można nawet konturówką pomalować całe usta i dopiero błyszczyk. Wtedy kolor będzie jeszcze bardziej wyrazisty. Tusze wszystkie z Bell są takie same, więc no... Jeżeli Wam się one sprawdzają, to super. Na moich twardych, sztywnych i prostych rzęsach kompletnie żaden tusz Bell nie daje rady. Mam tu jeszcze to trio trio konturowania na mokro. Powiem, boskie to jest. A w szczególności ten bronzer. O dziwo ten róż, który wcale nie jest taki żarowiasty, jakby się mógł wydawać. I bardzo ładny, ciepły rozświetlacz. Te produkty super. I co do tego podkładu, powiem wow, ja naprawdę jestem zadowolona z tego, jak moja skóra wygląda, jakie ma krycie. To jest podkład, który kupiłam w Biedronce. Przykro mi ceny niestety, ale nie pamiętam, ale jestem zadowolona. Ma krycie średnie, średnie plus. Naprawdę te wszystkie moje przebarwienia tutaj są bardzo ładnie wyrównane. I jest rozświetlający, ale to rozświetlenie jest delikatne i naturalne, a nie takie żarowiaste, co po niektóre te podkłady mają, więc ja jestem z niego zadowolona jak na razie, z tego jak on wygląda. Bardzo delikatny, można by powiedzieć, że nawet dzienny makijaż. Także za dzisiaj, skarbeńki, bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!